Już w gruzach leżą Maurów posady. Naród ich dźwiga żelaza. Bronią się jeszcze twierdze Grenady, ale w Grenadzie zaraza. Broni się jeszcze z wież Alpuchary Almanzor z garstką rycerzy. Hiszpan pod miastem zatknął sztandary. Jutro do szturmu uderzy. O wschodzie słońca ryknęły spiże, rwą się okopy, mur wali. Już z minaretów błysnęły krzyże, Hiszpanie zamku dostali. Siostry i bracia, tą dzisiejszą katechezę o Janie od Krzyża rozpoczęliśmy fragmentem ballady Wajdeloty z Konrada Wallenroda Adama Mickiewicza. Ta, ten poemat opisuje, ten fragment opisuje zdobycie Grenady przez wojska chrześcijańskie w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku, w tym samym roku, kiedy Kolumb odkrył Amerykę. Grenada to jest wyjątkowe miasto w południowej Hiszpanii, w Andaluzji, i pod względem geograficznym, i pod względem historycznym. Położona u stóp Sierra Nevada, najwyższego pasma Półwyspu Iberyjskiego, a także z wielką historią. Kiedyś to było miasto rzymskie, potem w siedemset jedenastym roku Arabowie założyli tutaj swoje miasto, które bardzo się rozwinęło. W trzynastym, czternastym wieku była to stolica Emiratu i w pewnym momencie nawet największe miasto Półwyspu Iberyjskiego. Był to także ostatni bastion muzułmanów w Europie, w Hiszpanii. Bastion zdobyty właśnie w roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim przez wojska za czasów Izabeli Katolickiej i Ferdynanda Katolickiego, którzy potem spoczęli w tym mieście. Wybudowano dla nich specjalną kaplicę królewską i tam oni spoczywają. Po odbiciu Grenady z rąk muzułmanów to miasto jeszcze bardziej się rozwinęło. W szesnastym wieku mieszkało tu nadal wielu Arabów, którzy przeszli na katolicyzm, nazywano ich Moryskami i Właśnie ludność Grenady, częściowo chrześcijańska, częściowo także ci Moryskowie, dawni muzułmanie, którzy przeszli na chrześcijaństwo, oni wszyscy przyczynili się do wielkiego rozkwitu tego miasta. Powstał uniwersytet, powstała piękna katedra. I w tysiąc pięćset siedemdziesiątym trzecim roku także założono tutaj klasztor karmelitów. Wtedy Jan, jak pamiętamy, był spowiednikiem w Awili, w klasztorze, przy klasztorze Wcielenia. W Grenadzie powstał klasztor męski Los Martires, to znaczy męczenników, na takim wzgórzu, na którym kiedyś muzułmanie zabili wielu chrześcijan, dlatego właśnie nazywano to wzgórzem męczenników. Kilka lat później, w tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, Jan od Krzyża zostaje mianowany przeorem tego klasztoru. Wtedy jeszcze przebywa w Baezie, w tym mieście uniwersyteckim, ale już z nominacją na przeora w Grenadzie. W Baezie pozostanie jeszcze przez kilka miesięcy, a potem przeniesie się do Grenady. Ale zanim tam dotrze, okazuje się też, że to się zbiegnie jakby w jednym momencie z ufundowaniem klasztoru żeńskiego karmelitanek bosych. Teresa od Jezusa bardzo pragnęła, żeby w Grenadzie powstał klasztor karmelitanek. I sprawa dojrzała właśnie w tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Na prze-, przełożoną została wybrana matka Anna od Jezusa z tej wspólnoty w Beas, którą już poznaliśmy. Do tej wspólnoty niedawno często przychodził Jan od Krzyża, kiedy był w El Calvario, i wtedy Anna od Jezusa była tam przeoryszą. I ta sama siostra zostaje teraz przełożoną klasztoru, który jeszcze właściwie nie powstał. On ma powstać w Grenadzie i Anna od Jezusa zostaje jej przełożoną tegoż konwentu. Jan od Krzyża okaże się bardzo pomocny w tym założeniu tego klasztoru. Ale zanim w ogóle tam przybędzie, najpierw jedzie spotkać się z Teresą od Jezusa. Jedzie do Awili.
w listopadzie tysiąc pięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. I on przybywa do tego miasta po to, aby porozmawiać z Teresą. Okaże się potem, że to będzie ich ostatnie spotkanie w życiu. Niecały rok później Teresa od Jezusa przejdzie do wieczności. Jednak wcześniej Jan rozmawia w Awili z Teresą i pragnie ją przekonać, żeby sama Teresa przybyła do Grenady i niejako wzięła w opiekę ten początek nowej fundacji, na co Teresa jednak się nie zgadza. Zresztą ma też inne zobowiązania wobec Karmelu w Burgos. I ostatecznie Jan wraca z Awili do Andaluzji, ale równocześnie zabiera sześć sióstr z klasztoru Wcielenia w Awili, które mają także stanowić tą pierwszą wspólnotę klasztoru karmelitanek w Grenadzie. W styczniu tysiąc pięćset osiemdziesiątego drugiego roku Jan od Krzyża, matka Anna od Jezusa oraz tych sześć sióstr docierają do Grenady. Okazuje się, że są wielkie problemy w ogóle ze znalezieniem domu. Ostatecznie wspólnota tych mniszek zamieszkuje początkowo u takiej kobiety świeckiej w jej domu. O, ona nazywa się Anna de Penalosa, ta kobieta. Okaże się ona potem bardzo ważną postacią w kolejnych latach życia Jana od Krzyża, a także po jego śmierci. I Anna de Penalosa ofiaruje swój dom. Jest to bogata kobieta, szlachcianka, która całym sercem odda się potem Karmelowi, do końca będzie wspierać tą wspólnotę mniszek karmelitańskich, ale także klasztor męski. I tak powstaje klasztor karmelitanek w Grenadzie. Ta wspólnota przez kilka lat będzie bardzo bliska Janowi od Krzyża. Poświęci tej wspólnocie wiele swoich sił, wiele czasu. Pozostanie w tym mieście w ogóle ponad cztery lata, do maja tysiąc pięćset osiemdziesiątego szóstego roku. I pobyt w tym mieście dla Jana okaże się niezwykle owocny i niezwykle płodny duchowo.
Ale o tym może też powiemy później w kolejnych katechezach, bo po tym takim wstępie faktograficznym przejdźmy teraz do rozważania duchowego. Towarzyszymy Janowi na drogach jego życia, poznajemy jego życiorys, jego curriculum vitae, jego drogę przez ziemię. Ale tak naprawdę to chodzi nam o to, abyśmy poznali tą drogę w sensie duchowym, bo każdy z nas jest pielgrzymem przez tą ziemię. W tym życiu zewnętrznym, ludzkim równocześnie rozgrywa się życie wewnętrzne, duchowe nas wszystkich. I kiedy analizujemy życie Jana, to nie po to, żeby tylko poznać zewnętrzne warunki jego życia, wydarzenia, ale po to, żeby poznać także jego duchową drogę. I teraz właśnie wróćmy do tych rozważań o bardziej duchowym charakterze. W poprzednich katechezach mówiliśmy o przejściu przez noc zmysłów. O tym, jak człowiek po długim czasie niejako wychodzi z takiego ciemnego tunelu i ma głębsze poznanie Boga, ma większą miłość, jakieś światło następuje w jego pielgrzymce. Można by to porównać, jeżeli by analizować tą drogę Jana, tą duchową drogę Jana, no tak nieśmiało by można powiedzieć, że można to porównać do tego piątego mieszkania. Kiedy człowiek, krocząc przez te kolejne mieszkania twierdzy wewnętrznej naszkicowane przez Teresę od Jezusa, po długiej nocy zmysłów dochodzi do pięknego stanu, niejako tak w świetle, w słońcu, i to jest mieszkanie piąte, czyli zjednoczenie woli. Wola zostaje całkowita, całkowicie oddana Bogu. Rozum zostaje oświęcony mądrością z wysoka. Zresztą Jan też pisze o takim przejściu przez ten tunel niejako do światła. Kiedy przechodzi do Księgi drugiej Nocy Ciemnej, zapisuje te słowa, cytuję. W noc jedną pełną ciemności, udręczeniem miłości rozpalona, o wzniosła szczęśliwości, wyszłam niepostrzeżona, gdy chata moja była uciszona. To już znamy ten fragment, bo to jest fragment poezji Noc ciemna. Ale posłuchajmy, jak Jan teraz komentuje te słowa. Cytuję.
Wśród ubóstwa, osamotnienia i oderwania się od wszystkich pojmowań mej duszy, czyli wśród ciemności mego rozumu, przykrości mej woli, utrapienia i ucisku mej pamięci, wyszłam z siebie samej, to jest z mojego niskiego sposobu pojmowania, z nieudolnego miłowania oraz z biednego i niedostatecznego sposobu odczuwania Boga. Ani zmysłowość, ani szatan nie mogli mi, mi w tym przeszkodzić. Koniec cytatu. A zatem Jan mówi o jakimś wyjściu. Właściwie mówi o jakimś przejściu, które prowadzi do jakiegoś wyjścia. Mówi o jakimś egzodusie. Z czego człowiek wychodzi? I tutaj jest bardzo precyzyjnie napisane. Wyszłam z siebie samej, to znaczy z mojego niskiego sposobu pojmowania, to jest rozum, z nieudolnego miłowania, to jest wola, i z biednego i niedostatecznego sposobu odczuwania Boga, i to jest pamięć. I ani zmysłowość, ani szatan nie mogli mi w tym przeszkodzić. To znaczy ta warstwa fizyczna, cielesna, te pożądania, te jakieś odruchy natury, a także szatan już tutaj nie mieli dostępu. Bo tutaj to przejście rozgrywało się na poziomie tych trzech władz: rozumu, woli i pamięci. A zatem owocem nocy zmysłów jest udoskonalenie tych trzech władz. To są podstawowe władze ducha, każdego ludzkiego ducha. No każdy człowiek dorosły ma te trzy władze, które używa: rozum, wolę i pamięć. I one zostają udoskonalone. Jakby są bardziej subtelne, są bardziej wrażliwe, bardziej przenikliwe. O tym mówiliśmy zresztą tydzień temu w katechezie, kiedy wskazywaliśmy, że owocem nocy zmysłów jest lepsze i głębsze poznanie Boga i siebie, i to jest właśnie rozum, oraz większa miłość do Boga i bliźniego, i to jest wola. A zatem noc zmysłów ma niezwykle ważne, ważne zadanie: oczyścić naszego ducha, ale w tej sferze oczywiście przyrodzonej, nasz rozum, wolę i pamięć.
I na chwilę się tym zatrzymajmy, zresztą nie tylko na chwilę, bo to jest tak kluczowe, że to będzie także przedmiotem naszych dalszych rozważań. Te trzy władze, rozum, wola i pamięć, są niezwykle ważne w życiu ludzkim i w życiu duchowym. Święty Bonaventura mówił, że to jest taka mała trójca w człowieku, bo ona upodabnia nas do Boga. Bóg też ma rozum, też poznaje w sposób doskonały, też zna. On nawet nie musi poznawać, on wszystko zna, on wszystko wie w sposób doskonały. Ma też wolę, bo jest miłością. To znaczy on wykonuje jeden czyn, w którym są zawarte wszystkie czyny inne. Czyn całkowitego daru siebie, samo podarowania siebie. I też ma doskonałą pamięć. I to jest ta mała trójca, która nas upodabnia do Boga, bo my mamy tę władzę, dziękujmy za nie. Jesteśmy ludźmi. To już nie chodzi tylko o uporządkowanie sfery zmysłów, powiedzmy uczuć, jakiegoś lenistwa, czy też nieuporządkowania seksualnego, bo to jest w sferze ciała. Tu chodzi, w tej nocy zmysłów, o uporządkowanie sfery ducha, rozumu, woli i pamięci. Tymi władzami powinniśmy się posługiwać w sposób właściwy. Nie jesteśmy tylko zwierzętami na poziomie tylko ciała, instynktów, odruchów. Nie. Zadaniem człowieka jest myśleć, podejmować słuszne decyzje i tak kiedyś było w raju. Ten duch panował nad ciałem. Po grzechu pierworodnym to niestety zostało przewrócone na drugą stronę i ciało, zmysłowość, instynkty, odruchy, uczucia panują nad duchem, nad rozumem, nad wolą. A zatem przejście przez noc zmysłów prowadzi nas do takiego pierwotnego uporządkowania, tak jak to było kiedyś w raju. Jest to jakiś powrót do rajskiego uporządkowania. Jan od Krzyża bardzo pięknie tu pisze, że noc zmysłów powinno się określić raczej jako uporządkowanie i opanowanie pożądań niż oczyszczenie. Tak, to nawet nie chodzi o oczyszczenie. Tu chodzi o porządek wewnątrz osoby ludzkiej.
I teraz weźmy pod lupę te trzy władze tak bardzo ogólnie. Rozum, wolę i pamięć. Najpierw rozum. Przeczytajmy fragment z Nocy Ciemnej. Cytuję. Przejście przez tę noc było dla mnie wzniosłą szczęśliwością, albowiem przez unicestwienie i uciszenie władz, namiętności, pożądań i moich odczuć, którymi nieudolnie odczuwałem i kosztowałem Boga, wyszłam z mojego sposobu obcowania i działania ludzkiego, a weszłam w sposób działania i obcowania Bożego. To znaczy, że mój rozum wyszedł z siebie, zmieniając się z ludzkiego i naturalnego w boski. Złączywszy się przez owo oczyszczenie z Bogiem, nie rozumuje już swym własnym światłem naturalnym, lecz przez mądrość Bożą, z którą jest zjednoczony. Koniec cytatu. No, jest to tekst o niezwykle ważnym znaczeniu, bo pełne poznanie w ogóle rzeczywistości, siebie samego, wszystkiego jest możliwe tylko dzięki rozumowi, ale wzmocnionemu przez Boga, przez mądrość Bożą, uporządkowanemu przez Boga. Zauważcie dzisiaj, że dzisiaj człowiek poszedł jakby w takich dwóch kierunkach zasadniczo. Albo nie używa rozumu i wtedy daje się pociągać w każdym kierunku przez swoje ciało, przez swoją seksualność, przez swoje uczucia. Ludzie nieraz nie zastanawiają się nawet nad wyborem studiów, bo tak się przywidziało. No i tak człowiek poszedł, za pół roku już nie studiuje, bo tu coś mu nie pasuje, albo złączył się z jakąś osobą, bo była chwilowo sympatyczna, poznał ją w internecie, nawet nie poznał jej osobiście, tylko przez kontakt wirtualny i potrafi się zakochać w takiej osobie. Znaczy to jest wszystko działanie rozumne. Człowiek często po prostu dzisiaj nie używa rozumu. I to jest pierwsza jakby taka opcja.
Dosyć często realizowana dzisiaj. Albo jest druga opcja, to znaczy używa rozumu. I to jest bardzo piękne, bo człowiek dzisiaj na przykład poznał wiele tajemnic świata. Bardzo rozwinęła się biologia, medycyna, informatyka, w ogóle nauki społeczne i wiele innych dziedzin. I człowiek dzisiaj ma ogromną wiedzę, którą uzyskał dzięki rozumowi. Ale zatrzymał się tylko na tym wymiarze czysto doczesnym. Nie wnika w istotę, dlaczego tak jest, jaki jest sens tego wszystkiego. Owszem, człowiek poznaje wiele prawd, ale jest to jakaś wiedza cząstkowa, jakbyśmy powiedzieli jednowymiarowa. Brakuje tej głębi, brakuje tego nadprzyrodzonego boskiego poznania, spojrzenia. A tylko Bóg wszystko doskonale wie i tylko On może nam jakby na tym rozumie naturalnym nadbudować także wiedzę nadprzyrodzoną. Mądrość. Pełnią mądrości jest Bóg. My nie jesteśmy tylko na miarę czysto ludzką, żebyśmy się posługiwali tym rozumem tylko w płaszczyźnie tej doczesności, jednowymiarowości. Ale jesteśmy dziećmi Boga, bogami jesteście. Te słowa padają nawet z ust Jezusa. To jest tak ważna rzecz, że pozwólcie, że tutaj przerwiemy, ale zanalizujemy to w następnych katechezach jeszcze głębiej. A teraz przejdźmy do władzy drugiej, wola. Czytamy tutaj następujące słowa. Moja wola wyszła z siebie, zamieniwszy się w boską. Złączona bowiem z boską miłością, już nie miłuje nieudolnie swą własną siłą naturalną, lecz siłą i czystością Ducha Świętego. Dlatego też w stosunku do Boga wola nie działa już na sposób ludzki. Koniec cytatu. I znowu niezwykle ważne słowa. W kwestii woli, owszem, człowiek może żyć altruistycznie, może się poświęcać, może czynić wiele dobra, ale to też może być jednowymiarowe, na miarę ludzką, altruizm. Ktoś jest wspaniałym społecznikiem i to jest coś bardzo chwalebnego.
Ale tutaj po, poprzez otwarcie się na wolę Bożą, w tej nocy zmysłów, ta miłość staje się pełna, o wiele głębsza i pełniejsza i doskonalsza, bo na tą miłość ludzką zostaje teraz nabudowana miłość Boga. I właściwie to już nie człowiek czyni, nie człowiek służy, kocha, ale człowiek jakby daje swoje ciało, ręce, nogi, wszystko co ma, żeby to stało się narzędziem Bożym, żeby Bóg przez niego mógł kochać. Moja wola wyszła z siebie, zamieniwszy się w boską, mówi Jan od Krzyża. Miłość ludzka nie miłuje nieuda- nieudolnie swą własną siłą naturalną, lecz siłą i czystością Ducha Świętego. Jakże to jest wielka różnica. Jeżeli człowiek nie przejdzie przez tą noc zmysłów, on będzie może wspaniałym człowiekiem, ale może być tylko na tej płaszczyźnie naturalnej. Noc zmysłów przeprowadza nas już do tego świata nadprzyrodzonego. Rozum, mądrość Boża i wola, miłość Boża. Człowiek odkrywa nagle nowe horyzonty i to jest to nowe światło. On patrzy już głębiej, widzi więcej. On działa w sposób trafny, ale nie swoim działaniem, tylko oddaniem swojej woli Bogu. I to jest pełna wolność. To jest pełnia człowieczeństwa, bo prawdziwie wolnym jest tylko Bóg. I im więcej Boga w człowieku, tym więcej wolności, tym więcej samego człowieka. Im więcej Boga, tym więcej człowieka, ktoś tak pięknie powiedział. Jeszcze kilka słów powiedzmy o pamięci. Pada tutaj krótkie zdanie w Nocy ciemnej Jana od Krzyża. Cytuję. Również i pamięć została przeobrażona w wieczne pojmowania chwały. Koniec cytatu. Co to znaczy, że pamięć została przeobrażona w wieczne pojmowania chwały? To znaczy, że pamięć pamięta rzeczy istotne. Jakie to są rzeczy istotne? No te, które są ważne w rozwoju duchowym. Na przykład moment, kiedy człowiek został tak mocniej pociągnięty do Boga. Może też moment jakichś jego ważnych rekolekcji, spotkań, rozmów.
Także to, co przeczytał, lektury jakieś, Pismo Święte, on pamięta z tego wszystkiego to, co jest istotne. Może nawet nie pamięta dokładnie słowo w słowo, jak to było, ale ta pamięć bardzo karmi jego rozum zwłaszcza. I ten rozum staje się coraz bardziej rozwinięty, bo pamięć go karmi. Człowiek pamięta, może nie werbalnie, dosłownie wszystko, ale zapisuje w swoim duchu te rzeczy istotne. Nie czy tam była cena takiego produktu, na przykład w stanie wojennym to kosztowało cztery złote czy pięć złotych, bo to są rzeczy przypadłościowe, tylko pamięta, że na przykład w tamtym stanie on przeszedł przez jakieś cierpienie i to cierpienie go czegoś nauczyło. I to jest właśnie ta pamięć przeobrażona w wieczne pojmowania chwały. I ta pamięć niejako wy, wy, wybiega ku przyszłości, coraz bardziej wnika w te wieczne pojmowania chwały. Podsumowując to wszystko, Jan bardzo pięknie pisze w jednym zdaniu. Wszystkie siły i uczucia duszy odnawiają się pod wpływem tej nocy i oczyszczenia starego człowieka na modłę Bożą i wśród rozkoszy Bożych. Koniec cytatu. Wszystkie siły duszy odnawiają się pod wpływem tej nocy. Człowiek zatem zostaje przemieniony. Grenada to jest symbol duchowy dla Jana. On tam jakby no, wyszedł z tej ciemności i tam rozkwitnął. I tam przelał na papier te wszystkie niezwykłe prawdy. Grenada to jest dzisiaj dla nas miasto do zdobycia, ale nie już tym zbrojnym orężem, ale przez nasz rozum, wolę i pamięć, które są udoskonalane przez działanie Boże. I tak jak z Grenady widać już najwyższy szczyt Hiszpanii, Mulachen, tak samo po przejściu przez noc zmysłów widać już ten szczyt Góry Miłości. I teraz już pozostaniemy w ciszy, zatopimy się w naszej modlitwie, wejdźmy w ten świat nadprzyrodzony całym naszym duchem i całą naszą miłością.